Bo są jakieś granice przyzwoitości. Różne rzeczy można mówić o Mentzenie, różne rzeczy można mu robić, ale palić karteczkę? Palić karteczkę, na której jest napisane, żeby dostał zaparcia? To już jest za dużo. Posunęłyśmy się o krok za daleko. Lewica znów testuje granice ludzkiej przyzwoitości. Na ostatnim streamie razem z Wilczą i Bobkiem rzucałyśmy klątwę. Rzucałyśmy klątwę na Sławomira Mentzena. I reakcje na nasze rzucanie klątwy są intensywne. Powiem wam tak, no przechodzą nawet moje oczekiwania. A miałam jakieś tam oczekiwania. Trochę z tego, co widziałam, nasze rzucanie klątwy poszło w viral. Dostałam w ogóle na Discordzie teraz info, że jest o nas wzmianka na kanale z dupy. Jakaś króciutka chyba, ale jestem sama ciekawa, nie widziałam tego jeszcze, więc zobaczmy.
Na pewno.
Nie wiem, czy widzieliście, że jakieś lewaczki zrobiły odcinek, że rzucają klątwy na Sławomira Mentzena, takie wiedźmowe.
Przeklinam cię, Sławomirze Mentzenie, na łysienie plackowate i bolesne haluksy.
Czy teraz ty robisz to?
A!
O, i co, zrobiło to coś mu?
Wiedźmowe.
Na pewno, kurwa, najebał się 5 piwami.
Na pewno.
<laughs> Tak, tak, i nagle do Sejmu.
Trafiło w tego wilka. Się najebał.
Jezu, ja nie wiem, czemu jestem pijany.
To nie ten!
To nie ten, kurwa!
Zjebałeś mnie.
MasterChef edycja Bungee 2.
Kocham, że zostałyśmy przedstawione jako jakieś lewaczki. Jeżeli mam być jakoś opisywana, to nie jest najgorszy sposób. Myślę, że dziewczyny też się nie obrażą. Zwłaszcza, że z różnych określeń, którymi byłyśmy nazywane od czasu wrzucenia tej klątwy, to jest jedno z, wiecie, z bardziej pozytywnie nacechowanych. Strasznie dużo osób albo się waha, albo jest wręcz przekonanych, że my to zrobiłyśmy całkowicie na serio. I szczerze mówiąc, nie dziwię się, jakby nie dziwię się. Jeżeli ktoś mnie nie zna, jeżeli ktoś nie zna mojego kontentu, a skąd panowie konfederaci z Twittera mają znać mój kontent, to wydaje się dość prawdopodobne, to się wydaje dość realistyczna rzecz do usłyszenia. A lewackie wiedźmy rzucają klątwy na Sławomira Mentzena. Nie, nie, brzmi jak coś, co mogłoby się wydarzyć zupełnie na serio. Jakby <laughs> ezofeminizm to jest nurt, który istnieje i ja chyba coś o tym wiem, <laughs> bo czasem coś o nim wspominam. Okej, Wilcza pisze, że nie wie jak ja, ale ona była śmiertelnie poważna. Dobra, Wilcza, ty oklaskujesz kąty. Może powinniśmy wziąć poprawkę faktycznie, że ta część Wilczej jednak była 100% na poważnie. No i wiecie, no nie będę udawać, że Że trochę nie trollowałyśmy z taką myślą, że faktycznie ktoś weźmie to na poważnie, no. Ale nie, jeżeli ktoś jest zainteresowany i na przykład wszedł teraz w ten materiał na zapisie na YouTube jutro, czy kiedy ja to tam wrzucę, tylko po to, żeby sprawdzić, czy to było na serio, no to rozwieje wątpliwości. Nie, <laughs> nie wierzę w czary. Wśród moich widzów jestem wręcz może trochę znana właśnie z tego, że nie. Bardzo, bardzo, bardzo nie wierzę w czary. Nie, ale bawiłyśmy się doskonale. To w sumie nic nie zmienia. Zwłaszcza, że komentarze, które przyszły z tej niespodziewanej jakby zewnętrznej atencji, to nie, umówmy się, to nie był jakiś szalony viral, ale po prostu w kręgach, w których zazwyczaj ja się nie obracam w internecie. Dlatego przyszło trochę ludzi bardzo spoza mojej bańki. Oho, przyszedł chrupek. Muszę schować pizzę w takim razie. Adam Klorek pisze: jestem za konfą i konserwatywnym katolem. O, to tu na czacie? To dość interesujące. I myślę, że większość ludzi wie, że to dla beki, ale to nie ma znaczenia. To jest nawet gorsze. Największym sukcesem szatana jest to, że ludzie w niego nie wierzą. Okej, yeah. Nie, więc nie wiem jak większość ludzi, bo nie prowadzę żadnych statystyk, ale uwierz mi, są ludzie, którzy myślą, że to jest całkowicie na poważnie. Uspokójcie się na czacie. Przecież nic takiego złego nie powiedział. Boże, no wierzy w szatana. No. Większość z nas pewnie tu nie wierzy. Ja nie wierzę. Są ludzie, którzy wierzą w szatana. I faktycznie, jeżeli ktoś jest wierzący i wierzy w szatana, to dla niego może się wydawać duchowo niebezpieczne coś, co my robimy. No, come on. Nie musicie być, wiecie, może się nie podobać, że głosuję na Konfederację, ale akurat teraz na czacie nic takiego strasznego nie powiedział, no. Zrobimy może przegląd moich ulubionych komentarzy. Na TikToku na przykład pojawił się taki: nie lubię typa, ale to przesada. <laughs> Ja bardzo próbuję się wczuć w osobę, tak, która może i nie lubi Sławomira Mentzena, może i nie popiera jego polityki, ani jego postulatów. Może boi się popularności jego postulatów, takich jak wrzucanie kobiet na 10 lat do więzienia za aborcję. Ale wiecie, gdzie stawia granice? Bo są jakieś granice przyzwoitości. <laughs> Różne rzeczy można mówić o Mentzenie, różne rzeczy można mu robić, <laughs> ale palić karteczkę?
Palić karteczkę, na której jest napisane, żeby dostał zaparcia? To już jest za dużo. Posunęłyśmy się o krok za daleko. Lewica znów testuje granice ludzkiej przyzwoitości. 15 minut. 3 baby, czyli moc przerobowa 45 minut. Jaka dokładna matematyka, że <laughs> godzina lekcyjna z tego wyszła. Słuchajcie, gdyby razem do kupy wziąć czas, który my we trzy poświęciłyśmy na rzucenie tej klątwy, to wychodzi z tego godzina lekcyjna. To już brzmi bardzo poważnie. To tak dużo czasu. Przez tyle czasu mogłyście zrobić coś naprawdę dobrego i użytecznego. Coś, co mogłoby przynieść korzyść waszemu otoczeniu, rodzicom, zwierzętom, ludowi. <laughs> Ludowi. Ale jednak, mimo to, wybrały szemraną drogę rozgniewanych, internetowych ladacznic, twitchowych kurtyzan oraz pseudo-wiedźm bawiących się w jakieś gówno, o którym nie mają pojęcia, ale w sumie dobrze. Im więcej takich filmów, tym lewaki się bardziej odwracają od tej emocjonalnej implozji zwanej spaczenie. Czy to jest z kolei ktoś z lewicy, kto nas wziął na poważnie? Nie jestem w stanie tego rozszyfrować do końca. Twitchowe kurtyzany. Zastanawiam się, Wilcza, Bobek, czy macie jakieś pomysły na to, co mogłybyśmy, jaką korzyść mogłybyśmy przynieść ludowi w trakcie tych 15 minut rzucania klątwy, czyli łącznie 45. Czyli rozumiem, że jedna z nas musiałaby zacząć robić coś przez 15 minut i następnie potem przejmuje kolejna i kolejna. Więc może czekam w takim razie na propozycję z czatu. Co mogłybyśmy zrobić dla ludu? Dla zwierząt dobra. Muszę przyznać użytkownikowi Dongu98, że byłabym w stanie w 15 minut posprzątać kuwetę. Żeby być fair, zrobiłam to przed rzucaniem klątwy, więc teraz, nie wiem, chrupek. Czy jest coś, co mogłabym dla ciebie zrobić <laughs> przez 15 minut, czego nie zrobiłam, bo rzucałam klątwę? I czy użytkownik Dongu98 z taką samą skrupulatnością policzył może, co byłby w stanie zrobić dla ludu w czasie, kiedy pisał ten komentarz? Wiecie co, mam wrażenie, że jednak coś zrobiłam.
Jaki sport, 10 zł. Imo najgorsze w tym, że dla wielu ludzi gorsze jest rzucenie klątwy, co jest kwestią wiary niż realne niebezpieczeństwo związane z działalnością Mentzena i powiększanie piramidy nienawiści wobec mniejszości.
Ja.
No cóż, nie jest to jakaś wielka nowość ani odkrycie, że dużo łatwiej jest zdenerwować ludzi czymkolwiek jako kobieta. Dużo łatwiej. O tym jeszcze chyba sobie dzisiaj porozmawiamy też może. I jest to znany fenomen. Kasia powinna zrobić <laughs> listę wszystkich określeń, jakich dorobiła się w trakcie kariery internetowej i przedstawiać się pełnią tytułów jak dawni władcy. Ja myślę, że jednak zrobiłam coś dla ludu w tym czasie. Wy jesteście ludem poniekąd. Myślę, że dobrze się bawiliście. Poniekąd. Kolejny komentarz. <laughs> Został nam podrzucony lepszy tytuł dla naszego filmu. Jesteśmy pierdolnięte i pijemy wodę z wiadra. Dziękujemy użytkowniku Mały Siurek 997. Twój wkład był cenny i zostanie wzięty pod uwagę. Przez Krystiana zostałyśmy nazwane nastolatkami w kolorowych włosach. I spośród morza komentarzy o 35-letnich kocich mamach i bezdzietnych babach, to ten wyjątkowo zrobił nam dzień.
Galiczek, 20 zł. Dobrze, że nie próbowałaś go wybuchnąć siłą umysłu, bo dopiero by były komentarze.
Nie, my tylko próbowałyśmy mu jelito grube <laughs> wybuchnąć umysłem. Jego nie, jego całego nie. Niech sobie rzucają, oberwą rykoszetem i tyle. Naoglądały się filmów o czarownicach i sądzą, że się na tym znają. Tu macie prawdziwą wiedźmę, która może być uważana za niebezpieczną, a nie nastolatki w kolorowych włosach. Właśnie nie macie. Jedna rzecz to są ludzie, którzy wzięli nas na serio i krytykują, że najpopularniejszy komentarz, który się przewija non-stop, jest taki, że w Boga to nie wierzą, ale w takie gusła to już wierzą. I taka jest właśnie ta racjonalna lewica, tak? Więc to jest oczywiście najpopularniejszy komentarz, ale jest też mnóstwo takich ludzi, którzy są źli właśnie dlatego, że w to wierzą. I albo uważają to za absolutnie niedopuszczalną rzecz do robienia, albo właśnie próbują nas zagiąć. Próbują nas zagiąć na naszym własnym polu. Kuchwa. XXI wiek. Kto pisze kuchwa? Jest XXI wiek, a ty piszesz kuchwa. Może to weźmy pod uwagę na początku. A tu jakieś baby będą jakieś czary rzucać? XD. Idźcie się wyspowiadać z tych czynów. PS. Szatan to pała, a magia to pic na wodę. Ach, uwielbiam, uwielbiam oazowy humorek spod znaku szatan to pała. Ultrasi Jezusa.
Ach, Przemysław Bubnowski 1714. Jezus, uważa, że jesteś taki cool. Na pewno będziecie kiedyś razem grać w piłkę, zobaczysz. Drainel pisze, rzucanie klątwy na kogoś, z kim się nie zgadzamy, zamiast na przykład wypunktować słabości w jego rozumowaniu lub wejść w merytoryczną polemikę. Tak, zawsze lepsze jest rzucanie klątwy na kogoś, z kim się nie zgadzamy, zamiast punktowanie słabości w jego rozumowaniu lub wchodzenie w merytoryczną polemikę. Zgadzam się. I za chwilę to udowodnię zresztą. Ale jeszcze mamy tutaj dwa. Jeden z tych komentarzy to modlitwa po łacinie, która, jak rozumiem, ma blokować negatywną energię płynącą <laughs> z naszego filmu w stronę komentującego. Coś wiecie, coś jak ludzie, którzy na TikToku o jakichś duchach piszą nie przejmuję negatywnej energii z tego TikToka, tylko że po łacinie. A, to jest podobno egzorcyzm. Wilcza, Bobek, został na nas odprawiony egzorcyzm. Nawet nic nie musiałyśmy robić. Problem z głowy, nawet jeżeli faktycznie coś nam się stało. Wyśmiewacie katolików za wiarę, a same przychodzicie z prośbą do szatana? Wierzycie w piekło? Nie, nie przyszłyśmy z prośbą do szatana. Przyszłyśmy z prośbą do Mentzena stóp, aby wyrosły haluksy, i do Mentzena jelita grubego, aby się zablokowało. Oraz do jego matki, żeby dała mu lepę na ryj. Nie wspominałyśmy nic o szatanie. Gdzieś był jeszcze komentarz. Gdzie ja go mam? Na pewno mam na telefonie, to wam przeczytam. Mentzen, to komentarz od użytkownika TotalClima88. Mentzen jest chroniony przed takimi klaunicami zaklęciem kobiety z Walii. Niestety, ale klątwa została odbita w twoją stronę. Po pierwsze, kocham, kocham tę ripostę. Niestety, ale klątwa została odbita w twoją stronę. To jest takie, niestety, ale klątwa została odbita w twoją stronę. Wiecie. Miałam powiedzieć, z jaką rymowanką szkolną mi się to kojarzy, ale zdałam sobie sprawę, że jest w niej obrzydliwy slur. Dlaczego mówiliśmy takie rzeczy w podstawówce? Właśnie zdałam sobie sprawę. Dokładnie. Ja mam tarczę niezabijalności, która blokuje twoją magię. Wiecie, ta jedna dziewczynka, która gra w syrenki z nami, pływając w rzece, ale ona, wiecie, ma super moc, że ona widzi w przyszłość. Więc <clears throat> ona jest odporna na naszą magię, bo ona ją przewidziała. <laughs> Dokładnie, palec liberała na mnie nie działa. <laughs> Dokładnie, zresztą Jeżeli klątwa się odbije i ja dostanę zaparć, dzień jak co dzień, sorry. Jest bardzo dużo takich konkretnych porad, czy też może bardziej takich komentarzy pełnych satysfakcji, wytykających nam, co zrobiłyśmy źle w tej klątwie, jak bardzo źle to się dla nas skończy. I zawsze w tych komentarzach oni się powołują na jakiś autorytet, że oni znają jakichś, wiecie, szamanów i oni wiedzą, jak się te klątwy rzuca i my je rzuciliśmy źle, ale wytłumaczcie mi, kim jest ta tajemnicza kobieta z Walii, której zaklęcie chroni Mentzena przed takimi klaunicami jak my. Czy ktoś ma jakieś pojęcie, kim może być kobieta z Walii? <laughs> Nie. Kate Bush? Kate Bush rzuciła zaklęcie ochrony na Mentzena. <laughs> Sevenono pisze, ja jestem kobietą z Walii. W nawiasie, jestem gejem. <laughs> Klaunice to też piękne słowo. To nie jest piękne, że oni potrafią stworzyć feminatywy, kiedy bardzo chcą. To nie jest takie trudne, jak się okazuje. Klaunica przeszło im przez gardło gładziutko, jak po maśle. <laughs> Catherine Zeta jest tą kobietą z Walii, która <laughs> rzuciła zaklęcie. W ogóle czy to niesamowite, że Catherine Zeta-Jones jest Walijką? Czy wy też byliście przekonani przez całe życie, że Catherine Zeta-Jones musi być jakąś Hiszpanką? Co najmniej? Tak, i to 88 w niku, nie? Podobno święta Gwenfrewi broni przed niechcianymi zalotami. No nie, mam nadzieję, że nikt nie odebrał naszego rzucania klątwy jako zalotów, chociaż, o właśnie, temu też nie zrobiłam screena, ale widziałam jeden komentarz o tym, że ktoś akurat wyjątkowo obejrzał cały filmik i tam był fragment, w którym mówimy o tym, żeby przypadkiem nie rzucić klątwy miłosnej na Mentzena, żeby się nie zakochał w Wilczej. I ten ktoś w komentarzu zaczął snuć fantazję o tym, że no, zobaczyły bogatego, zaradnego czada i od razu zaczęły myśleć o klątwach miłosnych, nie? Że takie niby lewaczki, a lecimy, wiecie, na Mentzena ewidentnie. I właśnie, Boże, ten komentarz też przepiękny, też nie wiem, dlaczego nie zrzuciłam screena. Użytkownik Maciej K. Peczek 2058. To jest właśnie lewica. Ma być czarna świeczka, ale jestem tak leniwa, że pomaluję markerem różową, która jest od miłości i będę udawać, że jest czarna. Nawet własnych zasad się nie trzymają XD.
To jest właśnie lewica. Przykro mi, dziewczyny, przez przypadek zostałyśmy podsumowaniem lewicy. Widzicie? Nawet nie chcę się pójść do sklepu po czarną świeczkę, <laughs> tylko weźmiesz różową i pomalujesz markerem. Taka jest lewica. Szczerze, chciałabym, żeby taka była lewica. Wiem, że nie wyświetlam tego tweetu, bo zapomniałam go sobie wysłać. Mam go na telefonie, czytam go z telefonu teraz. Chciałabym, żeby lewica była tak zaradna, żeby nie mając czarnej świeczki, wzięła różową i pomalowała markerem na czarno. Czy nie byłoby to 100 razy lepsze od zrobienia walnego zgromadzenia na temat zaopatrzenia w świeczki, wyznaczenia komisji zaopatrzeniowej, wyznaczenia zwierzchnika komisji, który zostanie skancelowany za nadużywanie swojej pozycji władzy, więc trzeba będzie zrobić nowe wybory rzecznika komisji zaopatrzeniowej do spraw czarnych świeczek, a przy okazji na następnej Radzie Krajowej omówić dopuszczalny, omówić, jak właściwie definiujemy kolor czarny.
Gej z Irlandii, 10 zł. Zdejmuje zaklęcie kobiety z Walii, haluksy dla Mentzena.
Sorry. Załatwione. Przykro mi. Wspominałam wcześniej o komentarzu o tym, że rzucanie klątwy jest tak niską odpowiedzią w porównaniu do wypunktowania słabości w rozumowaniu albo w porównaniu do wejścia w merytoryczną polemikę. I ja się bardzo nie zgadzam z tym komentarzem, jak wiecie. Ja uważam, że rzucanie klątwy jest 1000 razy lepsze. <laughs> Ale możemy spróbować to udowodnić, oglądając kawałek konwencji prezydenckiej Sławomira Mentzena. Możemy posłuchać i sprawdzić, czy chce nam się coś powiedzieć.
Jeszcze latem obiecałem mojej żonie Agnieszce, że nie będę ją angażował w tę kampanię, bo wiem, jak to jest obciążające, jaki to jest problem pokazać się publicznie, jeżeli do tej pory żyło się raczej prywatnie, ale obiecałem jej, że nie będę jej o to prosił, jeżeli nie będzie szansy na wejście do drugiej tury. I dzisiaj moja żona Agnieszka jest dzisiaj z nami, więc wiecie, co to oznacza? Że walczymy o drugą turę!
Dobra, dawać dalej.
To my też wygramy! Polityce. Zdrowy rozsądek podpowiada konieczność troski o publiczne pieniądze. Każdy z nas bardzo ciężko pracuje, zacharowujemy się w pocie czoła, zarabiamy pieniądze i przychodzi państwo i w podatkach nam je zabiera. I przestają je szanować, wydają je na głupoty, marnują albo kradną, nie szanują naszej ciężkiej pracy, nie zaszanują pieniędzy, które zarabiamy, a które politycy potem przejmują i wydają na głupoty. To jest szokujące, że my dalej po dziś dzień wysyłamy 800+ na Ukrainę. Na
<clears throat> Chyba już mi wystarczy. To chyba mam, wiecie, moja świeczka mnie świerzbi.
Czarodziej, 10 złotych, na czarną świeczkę na następny raz.
Dzięki, jeszcze zostało mi trochę tej. Wiecie, przyszedł typ na mównicę, w dodatku startuje na prezydenta i w dodatku marzy o drugiej turze. I wiecie, jak licealista po swojej pierwszej lekcji przedsiębiorczości, gdzie usłyszał od swojego ulubionego nauczyciela, który chodzi we flaneli i podejrzanie dużo zagaduje do swoich uczennic na przerwach i ma je w znajomych na Facebooku z jakiegoś powodu, i usłyszał od niego, że ej, wiedzieliście, że państwo zabiera wam pieniądze? Wiedzieliście, że podatki?
Mary, 10 złotych, PLZ rzucisz klątwę na wszystkich złych fryzjerów w Poznaniu? Włosy mi odrastają i za niedługo będę znowu musiała szukać kogoś, od kogo może nie wyjdę ze łzami w oczach XD.
Mary, dziękuję ci za 10 zł, ale w ogóle nie czuję się kompetentna, żeby rzucać klątwy na poznańskich fryzjerów. To za duża odpowiedzialność, nie wezmę jej na siebie.
Sknerusik, 10 złotych. Kasiu, pozdrowisz moją dziewczynę Roxy i pożyczysz jej zdrówka, bo chorość dopadła. PS umawiam cię do ziomka z Azerbejdżanu, on ci założy taką tarczę, że będziesz odbijać odbite klątwy.
Hell yeah, dzięki Sknerusik i pozdrawiam oczywiście twoją dziewczynę Roxy. Przy okazji osobie, która pytała o poznańskich fryzjerów, w Poznaniu jest sporo wiedźm, z tego co słyszałam. Może trzeba by się udać do jakiejś poznańskiej, żeby ona, wiecie, wiedziała, jak to jest z tymi fryzjerami. Ja się w to nie mieszam. Ja nie chcę się mieszać w konflikt między wiedźmami a fryzjerami poznańskimi. To jest zupełnie above my pay grade, jak to się mówi, nie? Nie wierzę wciąż, że w 2025 roku można robić niezłe sondaże w wyborach prezydenckich, powtarzając tekst podatki złe. I powtarzając tekst o tym, że państwo wydaje twoje pieniądze na głupoty. A wiecie, co Mentzen uważa za głupoty, na które nie warto wydawać pieniędzy? Bo jak zerkniecie w jego program, to się okazuje, jakie głupoty on chce ukrócić. I oczywiście, tak jak tu wspomina, chodzi o programy socjalne, o wysyłanie 800 plus na Ukrainę. Chodzi po prostu o to, że obywatele Ukrainy przyjeżdżając do Polski mają prawo złożyć podanie o otrzymywanie takich samych świadczeń socjalnych jak reszta ludzi tu w kraju. I zerkając głębiej w program, dowiemy się, że za głupoty, na które państwo wydaje nasze pieniądze, uważa też publiczne szkoły, których istnienie należy ograniczać, nie mówiąc już o systemie opieki zdrowotnej.
Której spychanie do prywatnego sektora, jak wiemy, cudownie się kończy na przykładzie Stanów Zjednoczonych, których obecny tor polityczny najwyraźniej Mentzen bardzo chciałby naśladować. Czy nie będzie pięknie, jak w końcu państwo przestanie nam zabierać nasze ciężko zarobione pieniądze i będziemy mogli wydawać je do ostatniej złotówki na zapewnienie edukacji naszym dzieciom na przykład? Bo zamiast bezpośrednio od państwa będą musiały dostawać je od prywatnego pośrednika, którego głównym celem nie będzie edukowanie społeczeństwa, nie będzie zapewnienie równego startu waszym dzieciom, ale będzie zarabianie pieniędzy. Bo sorry, jeżeli jest jakiś podmiot, którego celem jest zarabianie pieniędzy, a taki jest cel każdej korporacji w kapitalizmie, no to nie są organizacje, przedsiębiorcy i liberałowie non-stop powtarzają, że ale przedsiębiorca to nie jest organizacja charytatywna, więc tak, to jest naturalne prawo kapitalizmu, naturalne prawo wolnego rynku, że celem każdej prywatnej firmy jest zarabianie pieniędzy. Więc jeżeli mamy jakiś podmiot, którego celem jest zarabianie pieniędzy i przy okazji na przykład uczenie ludzi, a jeżeli jest jakiś podmiot, którego głównym obowiązkiem, jedynym celem wobec społeczeństwa jest zapewnienie edukacji, no to chyba nie trzeba być jakimś wielkim geniuszem, żeby założyć, że w przypadku przejścia do sektora prywatnego będą te usługi po prostu droższe. Co znaczy, że mniej ludzi będzie miało do nich dostęp. Co znaczy, że nie, to, że będą ludzie mieli niższe podatki, nie znaczy, że nagle będą mieli pieniądze wszyscy na to, żeby wysłać swoje dzieci do prywatnych szkół. Co skończy się dużo większym rozwarstwieniem społeczeństwa i co skończy się relokacją z zasobów jeszcze większą z tych, którzy mają najmniej szczęścia w życiu, do tych, którym udało się urodzić w jak najlepszej rodzinie. Jest! Super! Przyszłość dla wszystkich. Już nie mówiąc o tym, jak cudownie się kończy prywatyzowanie opieki zdrowotnej. Co jakby trzeba być... Kto w dzisiejszych czasach, w 2025, kiedy jest tyle zasobów, tyle materiałów, tyle historii absolutnie skandalicznych ze Stanów Zjednoczonych, gdzie wiecie, bandaż kosztuje cię 25 tysięcy dolarów. I kto jeszcze w ogóle dzisiaj pierdzieli farmazony o prywatnej opiece zdrowotnej i jej zaletach? Tak, nawalmy jeszcze więcej podmiotów pośrednich, których jedynym celem jest wyssanie z tego procesu jak największej kasy dla siebie. To jest logiczne, tak? Jest logiczne, że im więcej podmiotów postawimy między obywatelem a jego zdrowiem, tym będzie dla niego lepiej, tak? Bo im więcej po drodze osób na nim zarobi, tym lepszą otrzyma opiekę. To jest oczywiste. Czy nam się w ogóle chce oglądać dalej Mentzena?